Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym grzybobraniu w 2025 roku. Październik, suche igły lecą, liście również. No a my dzisiaj znów szukamy, mam nadzieję, pięknych i młodych, grubych borowików szlachetnych, więc grzybów wspaniałych. Ten film zaczynamy iście po królewsku. Szlachecko mamy pierwszego borowika. Schował się w zielonym dywanie pod suchą gałęzią i w momencie, kiedy to odkryjemy, zobaczymy, jak piękny jest to okaz i w jak fajnym miejscu sobie wyrósł. Także grzybobranie zaczyna się bardzo pozytywnie. Mam nadzieję, że tak będzie i dalej, bo borowik fenomenalny. Zobaczcie, pokażę Wam, co się dzieje. Podgrzybek swoją drogą. Też go zabiorę, ale zobaczcie tutaj, co się dzieje. Raz, dwa i trzy. Tak to wygląda. Słuchajcie, myślę, że dla takich widoków warto subskrybować kanał, szczególnie, że to nic nie kosztuje, a takich widoków będziecie mogli podziwiać jeszcze więcej. Fantastyczna sprawa. Coś wspaniałego. Jak po sznurku, jeden za drugim. Zbieramy. Ogromna przyjemność, no coś fantastycznego, <laughs> słuchajcie. Cuda natury. Piękny czas. Nic tylko spacerować i napawać się. Nie tylko pięknymi grzybami, ale również wszystkim, co nas otacza. Śpiewem ptaków, powiewem wiatru, drzewami wokół. Piękne trzy młode, grube borowiki, a obok był malutki podgrzybek.
Postanowiłem, że skieruję się teraz w suche liście, bo i tutaj borowików powinno troszkę być. No i faktycznie zaczyna się to naprawdę fantastycznie w tym drugim miejscu, które jest notabene położone tuż obok tego, w którym byłem przed momentem. Tak się prezentuje pierwszy borowik w tym miejscu, a kolejny podczas tego spaceru. No i mam nadzieję, że coś jeszcze się tutaj znajdzie, ale coś ładniejszego niż ten ugryziony borowik. Raczej wolę takie. <laughs> No i po raz kolejny się nie zawiodłem na swojej wiedzy i obeznaniu, jeżeli chodzi o las. Zobaczcie, trzy borowiki mamy już w kadrze, ale jeszcze ktoś się tutaj schował. Tak więc jest i kolejny. Zacznę od zbierania tych po kolei. Bardzo ładne okazy. Bardzo mi się podobają. Pochowane, ale warto. Mamy trzy i przechodzimy do czwartego. Sprawnie to idzie. Grzyby rosną jeden obok drugiego, także lepiej się tak naprawdę nie da. Idziemy dalej. No strasznie pochowane dzisiaj te borowiki. Kolejny w bardzo ciekawej pozycji. Zawinięty niczym ślimak. No ale jest. O, w tych liściach to jest zupełnie inna technika szukania. Tutaj nie jest tak łatwo. Ale jak człowiek się przyzwyczaił, jak nabrał wprawy, to naprawdę nie jest tak źle.
Ledwo się zdążyłem odwrócić za siebie. Widzę, że liście podniesione. No a to oznacza, że prawdopodobnie jest tutaj borowik. I tak też jest. Tym razem rośnie sobie bokiem, zupełnie bokiem. Także na pewno bardzo ciekawie to wygląda. No ale w tym miejscu nie pierwszy taki borowik. Czasami zdarza się, że właśnie tak bokiem sobie wyrastają. No ale są równie piękne jak te, które rosną do góry. O, ten niech sobie rośnie. Najlepsze jest to, że tego jeszcze trzymam. Tu jest następny, ale zaraz wam pokażę, co się dzieje wokół, bo po pierwsze ktoś tutaj już był, a po drugie poprzewracał te grzyby. Bo ten jest na przykład kopnięty. I to niedawno, bo jeszcze jest wilgotny. Ależ to są, słuchajcie, widoki. Jeden na pierwszym planie, trzy na planie drugim. Fenomenalna sprawa.
No wygląda to bajecznie. No nic, tylko zbierać. Jeden po drugim. Do koszyka. Jednego po drugim znaczy. O super. Wystarczyło się odwrócić. I centralnie za mną, gdzie były te cztery, a są kolejne. Niesamowite. Ile jest tutaj tych pięknych borowików. Jeszcze się tutaj warto rozejrzeć. Kolejne trzy. Tutaj są dwa, kilka kroków dalej. Jeszcze jeden, tego trzeciego za chwileczkę Wam pokażę. Dojdę do niego. Tylko najpierw wezmę te dwa. Już Wam pokazuję. Trzeci jest dokładnie tutaj. No i cóż, słuchajcie, czas ruszać do domu. Bardzo przyjemne grzybobranie, mnóstwo pięknych, młodych, grubych borowików dzisiaj odnalezionych. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, bo u mnie grzyby od czerwca do końca listopada, zachęcam do subskrybowania kanału. To zupełnie nic nie kosztuje, wystarczy sekunda, żeby wcisnąć ten duży guzik, a wtedy nie przegapicie kolejnych materiałów. Będziecie mieć też wiedzę, ile i jakich grzybów aktualnie rośnie w lesie i taką wiedzę możecie wykorzystać, idąc właśnie na taki spacer do lasu. Przykład takiego grzybobrania widzicie po lewej stronie ekranu, natomiast po prawej codzienne życie dzikich zwierząt, bo i takie filmy nagrywam, tłumaczę poszczególne zachowania, pokazuję ich codzienne życie, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.